Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia Wielki Zapomniany. Odcinek drugi. Czyta Iwonna Teresa. dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. Zrozum moje nieskończone miłosierdzie w oddaniu mej krwi i ciągłym ponawianiem tego na ołtarzu. Niewielu, bardzo niewielu czuje to i o tym myśli. Bądź mi bliską. Twój ojciec, święty Franciszek, myślał we dnie i w nocy o mojej męce. Ze łzami łączył się ze mną i pragnął stać się drugim mną. Niech wszystko będzie Ci obojętne. Dziękuj mi za upokorzenia i miecz. Myśl zawsze o Twoim Bogu wyśmianym i oplutym, i to nie tylko podczas mej męki, ale ciągle. Zwłaszcza moi drodzy kapłani to czynią, mówiąc całym swym zachowaniem się: poczekaj, mam teraz zebranie, szkołę, wizytę, czekają na mnie. Musi mi się to udać, żeby Kościół i przełożeni byli zadowoleni. A ja jestem na końcu, bo inaczej być nie może. Dla tylu msza święta jest ciężarem, a Kościół ciężkim więzieniem. Zrozum mnie i oddaj się cała, z duszą i ciałem memu Ojcu, razem ze mną na krzyżu, razem ze mną w hostii. Niech moje cierpienie i moje rany staną się Twoimi. Opuszczenie największe na ołtarzu stanie się Twoje. Wtedy trwać będzie nadal moje odkupienie, zwłaszcza dla moich kapłanów. Wielki Czwartek, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Gdybyś mogła pojąć nieskończone miłosierdzie dla Twej duszy, wszystko było skreślone i obmyte moją krwią. Nakazuję Ci, byś uczyniła z Twego życia, jakie Ci jeszcze daję, nieprzerwany akt ofiary ze mną na moich ołtarzach, na których oczekuję tyle dusz, by powróciły do mnie z wielką wiarą, zwłaszcza dusze kapłańskie.
Dziś serce moje pragnęło dać wam największy dar, siebie samego. Ofiaruj się wraz ze mną, Ojcu, sercem mojej i Twojej Matki. Powtarzaj z wiarą, że zawsze zostaniesz ze mną na krzyżu. Tyle uczyniłem dla Ciebie. Proszę Cię o to, by odnowiła się wiara wśród tylu, zwłaszcza w moich kapłanach. Wielu nie wierzy w mą świętą obecność. Dotykają mnie, biorą i wyzywają, jakbym był jakąś figurą lub wspomnieniem. Jakże bolesnym jest dla mnie takie obejście się. Pomóż mi, ofiaruj mi wszystko, by uznali, że żyją daleko ode mnie, choćby nie było widać ich uczuć. Jakże pragnę, żeby wierzyli we mnie i ufali tej tajemnicy. Jakżebym przemienił ten świat przez nich, gdyby czuli mnie żywym, zawsze bliskim, zawsze należącym do nich. Obiecaj, że mi nie odmówisz niczego, by to moje pragnienie zostało wysłuchane. Niech Twój Kościół będzie mym domem na zawsze, we dnie i w nocy. Pierwszy piątek kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego. Tak długo jestem z Tobą, a jeszcze mi nie wierzysz? Ileż to razy powtarzałem Ci to. Gdyby nawet wszyscy zaprzeczyli Ci, że to nie ja, powinnaś iść za Twym Bogiem, słuchać Go i wierzyć Mu za wszelką cenę. Gdyby nawet dręczył Cię nadal szatan, który się obawia mego zbliżenia, bo z poznania tej mojej nieskończonej miłości, tak zapomnianej w Eucharystii, osiągnę powrót tylu dusz, zwłaszcza kapłańskich. Październik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt piąty. Schylając się do Twej nędzy, zachęcam Cię, nalegam i wstrząsam, bo jesteś zawsze rozproszona, choć masz chwile świętsze. Uwolniłem Cię od wszelkiej odpowiedzialności, żądając, by wszelkie słowo lub myśl niekonieczna były oddalone.
Zbliżyłaś się do mnie w tych dniach, usuwając się od wszystkiego, co cię otacza, a zbliżając się całą biedną istotą do Trójcy Przenajświętszej. Śledziłaś tak Najświętszą ofiarę mszy świętej i moje cierpienia Zbawiciela. Żądałem od Ciebie ofiary z całego Twego biednego istnienia dla wielkich potrzeb papieża i Kościoła. Powierzyłem Ci bolesne niewierności tylu moich kapłanów. Byłaś tym przejęta i zbolała, ofiarowałaś mi całą swoją nicość. Twoja nędzna osoba, pozbawiona wszystkiego, jest niczym, ale ze mną jest wszystkim. Mało kto przewiduje, jakie przestępstwa wywołują zniszczenie tego świata. Potrzeba wynagrodzenia cierpieniem i śmiercią jest wielka. Nie byłoby zbawienia dla tylu dusz, gdybym ja, Zbawiciel wasz, nie ofiarował się nadal Ojcu. Ale nie powinienem być sam. Tobie nędznej została odkryta ta wielka tajemnica. Przygotowałem Ciebie przez te lata łaski. Jakże pragnę, by wszystkie Twoje biedne uczynki były zatopione w milczeniu i ukryciu. Bądź odważniejsza. Opuszczenie wszystkich niech cię nie przeraża. Trzeba, by tak było. Zawsze pragnąłem działać przez ciebie, lecz jakże miłosierne było zbliżenie się Twego Boga. Zrozum to coraz lepiej, ale im nie wystarczy Twoja praca. Ty zrób cały Twój wysiłek, a o reszcie nie myśl. Jest to zadaniem tej wszechpotężnej obecności, która jakby wyniszcza cię. Proś zawsze o pomoc Matki naszej Maryi, by ci pomogła do zrozumienia i lepszego życia. To jest moje wezwanie, coraz żywsze. Niech każda twa myśl, słowo i czyn będą święte, nie zważając nigdy na sądy ludzkie. Gdy się zaś dojdzie do takiego zjednoczenia, życie na wygnaniu będzie męką nie do zniesienia.
Trzeba to jednak znosić pogodnie, ukrywając tęsknotę. Moje ziemskie życie było właśnie takie. Zrozum to, że całe życie Chrystusa było tylko krzyżem i męczeństwem. Odczuwaj razem ze mną obojętność moich drogich kapłanów, którzy niegodni, dalecy, niechętni i z przymusu ofiarują mnie Ojcu. Obojętność moich kapłanów jest mi boleśniejsza od wszystkich grzechów popełnionych przez ludzi. Wzmaga ten mój ból i niedbalstwo osób zakonnych. Jakże boli me serce, gdy są one uprzejme dla wszystkich, a obojętne dla mnie. Oczekuję na nich wszystkich z nieskończonym miłosierdziem. Jeśli się otrząsną z tego nieskończenie ojcowskiego wezwania ich Zbawcy, zamknę przed nimi drzwi mojej nieskończonej miłości. Zniknij dla oczu wszystkich, umierając na krzyżu ciągłej ofiary, by ci moi umiłowani kapłani ujrzeli mnie i uwierzyli. Lecz pycha chce usunąć tę świętą obecność w tym nędznym stworzeniu wybranym przez moją miłosierną dobroć, by było głosem i wołaniem wzywającym do powrócenia do mnie, bo zbliża się godzina najwyższego porachunku. Co za niebezpieczne złudzenia, że świat ten będzie trwał wiecznie. A może jego koniec jest bliższy niż sądzimy? Tak jak kwoka przy zbliżaniu się burzy woła, szuka i zbiera swe małe, tak ja, wasz kochający Zbawca, nalegam i zwołuję, byście ostatniego dnia nie byli tak daleko ode mnie. Ty w dalszym ciągu proś, błagaj i ofiaruj mnie na każdym ołtarzu z wiarą Matki naszej, by mogli się zbawić wszyscy tym dziełem zbawienia.
Jezu mój, Ty chcesz, by przynajmniej ważniejsze rzeczy były spisane tutaj dla zachęty dusz. Wszystkiego jednak nie jest możliwe zapisać, bo jesteś zbyt wielki. Od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego ukazywałeś mi się nawet przy pracy, sprzątanie w domu, praca w ogrodzie. W czasie mszy świętej, świątecznej widziałam Cię na wielkim krzyżu zakrwawionego. Mówiłeś wtedy do mnie i wyjawiałeś stan dusz obecnych wówczas. Rano przed mszą była zakrystianką. Gdy jeszcze nie było prawie nikogo w kościele, otwierały się święte drzwiczki od tabernakulum i mówiłeś mi o obojętności i niewdzięczności tylu osób. Moi bardziej ukochani, mający oświecić cały Kościół, kardynałowie, biskupi, kapłani i klerycy, wezwani przeze mnie, wahają się i zatrzymują. Pomóż mi, błagaj mnie za nimi, poleć ich Madonnie, Matce i, uciecz-, i ucieczce tych dusz wybranych. Dozwoliłem, by wszelki obowiązek został ci zabrany, pozostawiono ci tylko niższe prace ukryte. Teraz więc tylko ja, Twój najwyższy Pan, żądam, byś kochała mnie ciągłą ofiarą i zjednoczeniem ze mną w Eucharystii. Tak jak moja matka, która kocha mnie i służy w stopniu nieosiągniętym przez żadne stworzenie. Czy rozumiesz ją? Jakżeż będziesz się starała naśladować ją? Jej głęboka pokora jest kluczem do nieskończonych darów, do upragnionego ukrycia, do współczucia i dobroci ze wszystkimi. Zniknąć w Bogu, cudzie nieskończonego miłosierdzia, nie należeć już do tej ziemi i do nikogo, umrzeć samej sobie nawet w wymogach natury. Błagaj o to naszą Matkę Maryję. Listopad tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt piąty. Wierz, wierz mocno, gdybyś mogła odrodzić się w sercach moich kapłanów. Ofiaruj się bez zastrzeżeń razem ze mną w Eucharystii. Błagaj, milcz ze wszystkimi, mówiąc jak najmniej w tym adwencie. Przyjąłem Twą wdzięczność i jeszcze raz pokazałem Ci, jakie jest moje dzieło i czego pragnę.
Panie, ja wiem, Ty chcesz, bym nigdy, nawet myślą nie oddaliła się od Twego tabernakulum i od Kalwarii. Powtarzam Ci ze łzami, gdybyś Ty, mój dobry Boże, nie okazywał nam Twego miłosiernego odkupienia we mszy świętej w tabernakulum, co by było z nami? Kto by się wtedy zbawił? Twoje miłosierdzie jest tak wielkim, że wchodząc do kościoła, choć przez kilka minut moc Twoja objawia mi się. Jeszcze dziś rano, Panie, chciałeś mi okazać, jak Ci jest bolesną obojętność drogich Ci kardynałów, biskupów i kapłanów w składaniu tej najświętszej ofiary. Gdybyście mogli pojąć wartość niezmierną mszy świętej, to odkupienie Boga, które zatrzymuje tyle kar przez was zasłużonych. Całej nocy nie wystarczyłoby do przygotowania się. Napisz, że ta przenajświętsza ofiara nie jest celebrowana, jak wymaga jej wielkość i potrzeba. Gdybym jej dalej nie utrzymywał, co by było z wami? Dusze biednych wiernych są takie zimne, że nie rozumieją mnie, bo ci, którzy ich prowadzą, są tacy obojętni. A chcę okazać im miłosierdzie dla wszystkich dusz im powierzonych. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, kocham was. Ratujcie dusze, ratujcie dusze kapłanów i dusze wszystkich ludzi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.